Cześć! Dziś pokażę Ci 5 prostych survivalowych trików, które naprawdę przydają się w terenie. Nie potrzeba drogiego sprzętu ani długiego przygotowania, a większość z tych rzeczy znajdziesz u siebie w domu. Wszystko przetestowane w terenie, także lecimy z pierwszym. Jak widzicie, mimo że woda z rzeki teoretycznie nie jest jakoś bardzo zanieczyszczona, to nadal są w niej drobinki liści, gałęzi, trawy. Jeżeli nie mamy czym tego przefiltrować, jest na to bardzo prosty sposób. Można zrobić to rzeczą, którą każdy z nas ma aktualnie przy sobie. Jest to zwykła skarpetka. Zwykła bawełniana skarpetka. Ona pomoże nam przefiltrować tą wodę. Zrobimy to w ten sposób, że ja sobie tą skarpetkę założę na nasz garnek. I w ten oto sposób możemy teraz naszą wodę przelać do garnka, w którym będziemy ją gotować, i skarpetka zatrzyma wszystkie zanieczyszczenia mechaniczne. Oczywiście ta woda nie nadaje się nadal do spożycia. Musimy ją najpierw przygotować. Woda się zagotowała, także jest już bezpieczna do picia. Wszystkie bakterie zabite. To do dna. Kolejny trik to rozpałka, którą możesz zrobić raz i mieć na każdą wyprawę. Wystarczy zwykła wata kosmetyczna i wazelina. Ok, więc zaczynamy od wywinięcia naszego worka na lewą stronę. Zaraz pokażę Wam dlaczego. Pomoże nam to zachować po prostu czyste ręce. Nabieramy wazelinę w ten sposób. Teraz ten woreczek zwijamy z powrotem tak jak był. Wkładamy do środka kilka kulek bawełny. To zależy, ile chcemy mieć tej podpałki. Ja zrobię sobie na troszkę dłużej. Zamykamy worek, żeby się nie ubrudzić. I w ten sposób rozcieramy wazelinę po naszych płatkach kosmetycznych. Staramy się zrobić tak, żeby każdy płatek był równomiernie nasączony wazeliną. W ten sposób przygotowana podpałka potrafi się palić nawet do 5 minut. Żeby teraz pomóc nam jeszcze w rozpaleniu ognia, można ją trochę rozerwać. Teraz możemy sobie przygotować coś, co będziemy podpalać. Zobaczcie, jak szybko ta podpałka będzie łapała ogień. Widzicie? Już cała w tej chwili się pali. Wystarczy teraz dołożyć coś, co pomoże nam rozpalić ogień.
Wyobraźcie sobie sytuację. Jesteście na kempingu, na rybach, przyszedł czas zrobić sobie coś do jedzenia. Ja chcę zrobić swoją ulubioną zupkę, czyli rosołek, ale okazuje się, że skończył Wam się gaz w palniku. Nie martwcie się, to nie jest wielki problem, spróbujemy coś na to poradzić. Gdyż można zrobić mini kuchenkę z puszki, w której mamy nasze pożywienie. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Musimy zrobić w naszej puszce kilka otworów wentylacyjnych. Spróbuję otworzyć ją od tej strony. Wylewamy zawartość naszej zupy do naszego garnka. Czyli tworzymy drzwiczki, którymi będziemy mogli wkładać nasze drewno. Robimy do tego kilka otworów wentylacyjnych na dole, kilka otworów wentylacyjnych u góry. Tak oto to wygląda. Mamy otwory wentylacyjne u góry, u dołu. Mamy drzwiczki, w których włożymy nasze drewno. Jak widzicie, powierzchnia na górze nie jest dosyć duża, więc spróbujemy poszerzyć trochę powierzchnię, na której będziemy trzymać nasze jedzenie. Zrobimy to w bardzo prosty sposób, czyli wytniemy tutaj takie 4 skrzydełka. Dzięki temu ciepło będzie uciekało tą stroną. Widzicie, nasza kuchenka prezentuje się w ten oto sposób, czyli mamy otwory wentylacyjne, mamy drzwiczki, mamy na górze gdzie położyć nasz garnek, będzie płaska powierzchnia. I co? Teraz wystarczy użyć mojej ulubionej podpałki, którą mam zawsze przy sobie, czyli wacików z wazeliny. Do tego przygotowałem sobie trochę drewna i za chwilę spróbujemy ugotować nasz posiłek w tym oto piecyku. Jak widzicie, w kilka minut masz prostą kuchenkę, na której spokojnie zagotujesz wodę lub zrobisz coś ciepłego do jedzenia. Nie wygląda jak Jetboil za 300 zł, ale działa i kosztuje 0. Kładziemy nasz posiłek, tu mamy nasz makaronik. Trwało to parę minut, ale nasza zupka jest już ciepła i gotowa do jedzenia. Nie ma nic lepszego niż ciepły posiłek na biwaku.
Kolejny trik. Powiedzmy, że znajdujesz się na campingu, w lesie, na wyprawie, na rybach. Chcesz rozpalić ognisko, okazuje się, że twoja zapalniczka nie ma już w sobie gazu. To nie problem. Ten krzemień daje naprawdę silną iskrę i to w połączeniu z naszą, powiedzmy, podpałką z wazeliny, którą widzieliście w poprzednim triku, daje naprawdę dużą szansę na rozpalenie ognia i zaraz Wam to pokażę. Bierzemy naszą jedną kulkę z wazeliny, staramy się ją jeszcze trochę otworzyć, żeby szybciej złapała ogień i staramy się teraz naszym krzemieniem rozpalić. Widzicie, jak szybko złapała? Dosłownie jeden strzał zapalniczką. Poczekajmy teraz, aż złapie ogień z każdej strony i możemy teraz dołożyć naszej suchej trawy, jakieś gałęzie. Także skończył Wam się gaz, nie łamcie się. Ten krzemień jest jeszcze naprawdę bardzo silny i może zdziałać cuda. A teraz pokażę Wam, jak z kilku patyków i sznurka zrobić bardzo praktyczny kosz, w którym możemy umieścić nasze jedzenie, podwiesić pod drzewem na noc, czy nawet ususzyć nasze naczynia po zmywaniu. Wkładamy patyki naprzemiennie, staramy się ułożyć je jak najciaśniej. Tak oto prezentuje się nasz kosz w całej okazałości. Jak widzicie, jest on bardzo sztywny. Możemy w nim teraz umieścić nasze jedzonko, nasze umyte naczynia. Możemy podwiesić do tego sznurek, zawiesić to na drzewie i tyle. Mamy praktyczny kosz z niczego. To było moje 5 prostych, skutecznych survivalowych trików. Jeśli lubisz takie praktyczne poradniki, zostaw suba i daj znać w komentarzu, który trik Twoim zdaniem jest najbardziej przydatny. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.